Szanowni Państwo, dzisiaj mamy dzień, kiedy bronimy zasad tego ustroju, w którym przyszło nam żyć przed jego twórcami. Najpierw mówiliśmy dzisiaj o cenzurze przez niezapraszanie nas do mainstreamowych mediów, których to tuzy właśnie w tej chwili wychodzą gdzieś, bo my jesteśmy na cenzurowanym, a obecnie zajmiemy się tematem represji politycznych wobec naszego posła, posła Koła Konfederacji Korony Polskiej Romana Fritza, pod pretekstem prawnym. Otóż właśnie dzisiaj Komisja Regulaminowa i obecnie Sejm przed paroma minutami się tym zajmował. Komisja Regulaminowa zarekomendowała większością głosów, nie jednomyślnie, ale większością głosów uchylenie immunitetu posłowi Romanowi Fritzowi za to, że pomagał ściągnąć tak zwaną flagę Unii Europejskiej z urzędu w Katowicach i za trzymanie tego kawałka szmaty na kiju, nie wiadomo do czego przylepionego, poseł jest oskarżany, jest przygotowane oskarżenie go o tak zwaną kradzież zuchwałą, za którą grozi od pół roku do 8 lat więzienia. No jest to groteska, groteska zwłaszcza w przypadku tego rodzaju posła, który działa na zasadzie społecznej, zrzekł się diety poselskiej i wynagrodzeń. Jego oskarżać choćby pod tym kątem o kradzież zuchwałą jest po prostu śmieszne. Jest to głupie i świadczy o wielkim lęku środowisk sprawujących władzę przed rosnącą siłą Konfederacji Korony Polskiej. Dlaczego teraz też się tak zdecydowano na uderzenie w posła Fritza, a na przykład z posłem Grzegorzem Braunem czekano dosyć długo, zanim się do niego próbowano dobrać? No bo myślą sobie prawdopodobnie, że poseł Fritz nie jest taki popularny jak poseł Grzegorz Braun, ale to też nie jest prawdą, jest coraz bardziej popularny i lubiany w coraz szerszych kręgach i także niestrachliwy, także mamy nadzieję, że opinia publiczna to wszystko dostrzega, tą groteskę, ale nie ujdzie jej też właśnie uwagi fakt groźnego wymachiwania pałą prawną wobec osób, które bronią naszej suwerenności przed, w tym wypadku konkretnym, Unią Europejską, która chce likwidować nasze kopalnie, zatapiać setki tysięcy hektarów polskiej ziemi. Dzieje się to w tej chwili, już jest prawnie na finiszu. Zapraszam posła Włodzimierza Skalika do zabrania głosu.
Szanowni Państwo, tak, poseł Roman Fritz, wiceprezes Konfederacji Korony Polskiej, dzisiaj jest oskarżany o popełnienie przestępstwa. Odbyło się posiedzenie komisji, na której złożyłem wniosek, by zarządzono przerwę i odroczenie jej prac, ponieważ pan poseł o tym, że będzie dzisiaj stawał przed tą komisją, dowiedział się dosłownie tuż przed posiedzeniem Sejmu pod koniec ubiegłego tygodnia i nawet nie miał możliwości, by spotkać się z jakimś prawnikiem, żeby dokonać oceny zgromadzonego materiału. I okazuje się, że to prawo do uczciwej obrony, polegające na tym, żeby chociaż dać panu posłowi kilka dni do namysłu, do wspólnej pracy z prawnikiem, to prawo posłowi Fritzowi nie przysługuje. Komisja w ogóle nawet przez chwilę nie zastanawiała się nad tym, czy przychylić się do tego wniosku. Z całą pewnością jest to działanie na zamówienie polityczne. To trzeba jasno i wyraźnie potwierdzić. Prokuratura dokonała błędnej oceny czynu, tego, co się odbywało w Ministerstwie Przemysłu. Notabene bardzo ważna wizyta w okolicznościach wygaszania, likwidacji polskiego górnictwa, gdy się okazuje, że oprócz tego, że ponosimy ogromne koszty w postaci astronomicznych cen za energię elektryczną, ale również ponosimy, jak to ustalił w trakcie tej wizyty poseł Roman Fritz, astronomiczne pieniądze, kwoty z pieniędzy podatnika na likwidację kopalń, które przecież mogłyby nam służyć. I ta cała sytuacja dotyka człowieka wyjątkowego, polskiego patrioty, który za byłej komuny też ściągał flagi, też nie wahał się zamanifestować sprzeciw wobec tej dyktaturze, która wówczas panowała. No i tak się jakoś składa, że wówczas sprawiedliwość ludowa go nie dotknęła. Nie był ukarany za te czyny, natomiast obecna komuna za to, że przytrzymał przez kilkanaście sekund maszt służący do wieszania różnego rodzaju flag, za to ma być sądzony i pod groźbą kary więzienia od pół roku do 8 lat. My się temu stanowczo sprzeciwiamy. I co jest ważne na tym posiedzeniu komisji, chyba z 3 czy 4 razy częściej było wymienione nazwisko Grzegorza Brauna niż posła Fritza. To jest znamienne. To chyba właśnie fakt, że pan poseł Roman Fritz jest bliskim współpracownikiem Grzegorza Brauna, naszego lidera. To jest główny powód, tak? Chodzi o osłabienie Konfederacji Korony Polskiej, chodzi o osłabienie działania naszego prezesa, ale oczywiście my się kompletnie tym nie przejmujemy. My nie pękamy na robocie. Nie pękamy na robocie i co prawda ja wyraziłem nadzieję, że większość parlamentarna być może pójdzie po rozum do głowy i by ten kabaret przerwać i nie kontynuować i nie uchylać immunitetu naszego posła. Czas pokaże niebawem, za kilka kwadransów. Nawet jeżeli tak się, nie daj Boże, stanie, my staniemy murem za Romanem Fritzem, ponieważ nic nas nie osłabi w walce o odzyskanie przez Polskę niepodległości. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Sławomir Zawiślak.
Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja podnosząca chęć uchylenia immunitetu posłowi Romanowi Fritzowi jest niejako kolejnym przykładem realizacji polityki w naszym kraju, która jest oparta na tak zwanej demokracji walczącej, określonej przez aktualnych przywódców naszego kraju jako tej demokracji, która ma osiągnąć określone cele, a gdy się troszeczkę tego prawa naruszy, to nie do końca należy się na te kwestie patrzeć. Natomiast mam nadzieję, że obywatele Rzeczpospolitej Polskiej, obserwując scenę polityczną, będą chcieli podnieść refleksję, jak funkcjonuje w naszym kraju demokracja. Jako poseł już wielu kadencji widzę niejako takie przyspieszenie formułowania absurdalnych wniosków o pozbawienie immunitetu posłów właśnie w ostatnim okresie czasu. A przecież wyborcy, którzy tak jak my tutaj stojący, wzdrygają się przeciwko łamaniu prawa w Polsce, należy tego prawa przestrzegać. Z drugiej strony, wybierając parlamentarzystów do Sejmu RP, dali im określone plenipotencje do funkcjonowania w demokracji, chociażby celem sprawdzania funkcjonowania właśnie poszczególnych jednostek administracji rządowej. I to wydarzenie, które właśnie jest głównym niejako opisującym w tym akcie niejako oskarżenia dotyczące pana posła Fritza, podnosi przecież czas legalnie podjętej interwencji poselskiej. Pan poseł Fritz z panem poseł Braunem, z innymi parlamentarzystami, osobami związanymi z Konfederacją Korony Polskiej podejmowali wiele bardzo potrzebnych, koniecznych interwencji, które niejako otwierały oczy na problemy, które obecnie rządzący chcieliby zamieść pod dywan, chociażby bardzo ważna, Bóg zapłać, panie pośle, interwencja także w Oleśnicy. A tutaj akt oskarżenia dla wiedzy mieszkańców Rzeczpospolitej, kradzież zuchwała i strata, uwaga, dzisiaj to usłyszeliśmy na sali sejmowej, 388 zł. Wyceniono straty finansowe, ja rozumiem zatrzymanie tego drzewca przez jakiś moment, nie wiem, jaki system wyliczania był, ale podkreślam, tutaj my tu stojący uważamy, że wszyscy powinni przestrzegać prawa, natomiast naruszanie w demokracji, naruszanie prawa parlamentarzystów do prowadzenia interwencji poselskich w tematach istotnych, ważnych dla wyborców i szukanie na siłę właśnie takich argumentów, żeby ich pracę właściwą, odkrywającą chowane elementy funkcjonowania w sposób niewłaściwy państwa zdyskredytować, są złe. I tutaj przychylam się do opinii przewodniczącego Koła Poselskiego Konfederacji Korony Polskiej, pana posła Skalika, członka władz naszego ugrupowania, że czytamy to jako kolejny atak na formację, która reprezentuje prawdziwe interesy obywateli Rzeczpospolitej Polskiej, interesy państwa polskiego, które powinno być suwerenne i poprzez naruszanie tabu dotyczącego właśnie w mojej także ocenie głosowałem przeciwko traktatowi lizbońskiemu w 2008 roku, interesu narodowego Unii Europejskiej, ta akcja ma służyć zniechęceniu niejako innych, którzy by chcieli prowokować wolną dyskusję na temat, jaką rolę pełni funkcja, jaką rolę funkcję pełni Unia Europejska w obecnym czasie względem polskiej państwowości. Według nas pełni funkcję złą. Według nas ten element graficzny, który był zamieszczony na tym Kiju to nie jest flaga, nie ma takiego państwa jak Unia Europejska. W związku z tym wierzymy głęboko, reasumując, że ten irracjonalny akt albo, jak to poseł Skalik sformułował, będzie opamiętanie na sali sejmowej i posłowie odrzucą ten wniosek, albo wierzymy tak samo, że sądy Rzeczpospolitej Polskiej, zdarzają się sądy jeszcze, które obiektywnie podchodzą do sprawy, ten temat w odpowiedni sposób korzystny dla pana posła Fritza no, rozstrzygną. Jesteśmy z panem posłem Fritzem, czekamy na sprawiedliwość, a naszych rodaków prosimy o refleksję i wsparcie dla Konfederacji Korony Polskiej. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, zwracam się do posła Romana Fritza. Pan się zechce odnieść tak do faryzejskich argumentów swoich oskarżycieli.
Szanowni Państwo, najpierw krótkie sprostowanie. Nie pobieram uposażenia poselskiego, a nie diety, co jest oczywiście dla mnie zdecydowanie bardziej na niekorzyść, bo <laughs> uposażenie to jest znacznie większa kwota. Jeżeli chodzi o flagi za poprzednie komuny, zrywałem czerwone flagi. To było najczęściej w okolicach 1 maja, 22 lipca. No i rzeczywiście włos z głowy mi specjalnie wtedy nie spadł. Teraz nic nie zerwałem. Niczego nie ukradłem. Nawet nie dotknąłem materii tego materiału niebieskiego, wiecie Państwo, z tymi żółtymi gwiazdkami. Trzymałem rzeczywiście tą metalową rurkę przez pół minuty i na tym polega zbrodnia, za którą Państwo możecie pójść do więzienia na czas od pół roku do 8 lat. Dlatego, że kwalifikacja brzmi kradzież szczególnie zuchwała, bez względu na wartość przedmiotu, który zniknął. Może to być jeden grosz. I też Państwo pójdą na 8 lat do paki. No to już oczywiście jest, proszę Państwa, to, co powiedziałem na sali plenarnej. Monty Python, bo Stanisław Bareja świętej pamięci nie dożył. Franz Kafka też pewnie by to ładnie mógł opisać. Żyjemy w oparach absurdu absolutnego. Można powiedzieć tak. Prokuratura jest jakimś czynnikiem politycznym, ponieważ podlega rządowi, ponieważ jest tam ten, teraz jest pan Żurek, przedtem był pan Bodnar, który jest funkcjonariuszem Rady Ministrów. On podlega premierowi. W tej sytuacji stare prokuratorskie zawołanie brzmi: dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. I się znalazł, i się znaleźli ludzie, którzy byli w stanie to poprzeć podczas obrad Komisji Regulaminowej Spraw Poselskich i Immunitetowej.
Tak, ponieważ dla tych ludzi nie liczy się prawda. Dla tych ludzi wartością samą w sobie jest demokratyczna większość. A więc przegłosujmy wszystko po to, aby wyeliminować politycznych przeciwników. Bardzo proste. Póki jeszcze ta władza ma większość, ta władza światowej rewolucji na czele z panem premierem Donaldem Tuskiem, jest w stanie wyeliminować co po niektórych, tylko zła wiadomość, proszę państwa, Polacy to widzą. Polacy to widzą i dlatego nasze ugrupowanie Konfederacja Korony Polskiej ma tak rosnące poparcie. Jesteśmy czwartą siłą polityczną w Polsce. I system, na którego czele właśnie stoi ten nieszczęsny rząd, ten system nie potrafi znaleźć na to żadnego remedium. Próbuje ludzi wsadzać do więzień. No, nawet jak wsadzicie do więzień, to tym bardziej Polacy będą nam sprzyjać. To jest naturalny odruch. Zdrowy odruch, racjonalny odruch. Ja się bardzo cieszę, że znaleźli się ludzie, którzy są w stanie argumentować w ten sposób. Również chciałbym w tym momencie podziękować dwóm osobom ze składu tej komisji regulaminowo-immunitetowej, zwłaszcza panu mecenasowi Michałowi Wawerowi, który w sposób ściśle merytoryczny rozwalił całą narrację prokuratora, wytykając błędy i rzeczywiście no, tam jest wszystko źle, tam jest wszystko źle. To też ja na swój nieprawniczy rozum też wychwyciłem. No i drugą osobą była pani marszałek, pani poseł Elżbieta Witek. Osoba kompletnie nie z naszego obozu politycznego. Wręcz przeciwnie, i to też ona powiedziała w poprzedniej kadencji. Nie sympatyzowała z Grzegorzem Braunem i na odwrót. Przecież to jest ta osoba, która nałożyła na Grzegorza Brauna gigantyczne kary finansowe sięgające bodajże 300 tysięcy złotych za to, że nie nosił kawałka polipropylenu na uszach. Za takie coś. Wykluczała go z obrad w sposób permanentny, ale doceńmy to. Pani Elżbieta Witek potrafiła dojść do prawdy w tym momencie, dzisiaj, podczas obrad tej sejmowej komisji. Wielkie, wielkie podziękowania pani poseł. Więc wyrażam nadzieję, że pomimo wszystko dla części posłów to już nie ma ratunku, ale większość będzie racjonalnie głosować dzisiaj w sprawę mojego immunitetu. Jasna sprawa, pytanie, co robią te emblematy unijne wszędzie w Polsce, jak długa i szeroka, dlaczego są w każdym urzędzie, w każdej instytucji, w każdej szkole, dlaczego straszą nas na ulicach miast i rynków, placów. Po co? Po co one wiszą? One wiszą po to, żeby nikomu nie przyszło do głowy, że Polska jest krajem niepodległym.
To jest znak dominacji obcej, ponadnarodowej i to, co powiedziałem dzisiaj w mowie, w przemówieniu na sali plenarnej, to jest symbol, proszę Państwa, struktury ponadnarodowej, coraz bardziej skomunizowanej, przeżartej marksistowską ideologią, co podkreślała nawet pani Ursula von der Leyen w mowie tronowej, jak to mówi Grzegorz Braun, gdzie powołała się na najwyższy autorytet, na półboga, którego tam czczą w tej Brukseli i w Strasburgu, czyli Altiero Spinellego, który w swoim manifestie z Ventotene, włoski komunista, zawarł tezy, że Europa ma być miejscem, gdzie nie będzie państw narodowych i gdzie nie będzie własności prywatnej. Czy my takiej Europy chcemy? Z tym pytaniem was, państwo drodzy, pozostawiam. Czy są jakieś pytania? Nie ma.
Dziękujemy.
Dziękujemy.